Były prezydent USA Donald Trump w wywiadzie dla telewizyjnej sieci Real America's Voice powiedział, że administracja Joe Bidena prawie zmusiła Putina do ataku na Ukrainę przez swoją głupią retorykę. Oni go po prostu wyśmiewali, jak się temu przyjrzeć. Donald Trump także ocenił retorykę Kremla uzasadniającą atak na Ukrainę, że jest ona sprytna i genialna. Dodatkowo oznajmił, że jakby on był prezydentem, to do tej wojny nigdy by nie doszło. Ukraina i Rosja nie walczyłaby ze sobą. To nie znaczy, że te dwa kraje by się kochały, ale na pewno by nie walczyły ze sobą i nie byłoby wojny. Trump oświadczył, że nie byłoby wojny przez jego osobiste dobre relacje z Putinem. O Putinie powiedział tak. Dobrze znałem Putina i świetnie się z nim dogadywałem. Lubił mnie, a ja lubiłem go. To twardy gość, ma wiele uroku i dumy oraz kocha swój kraj.